Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym przeglądzie i polecaniu kanałów YouTube. Na dworze mamy piękny, słoneczny dzień, przynajmniej u mnie. I tak, tu mamy kolejny tydzień, kolejny przegląd. W sumie ten czas szybko bardzo leci, ponieważ niedawno przegląd był. Ale dobra. Tym razem postarałem się wybrać użytkowników mniej znanych, z małą ilością widzów, jednak z pasją, ponieważ robią to, co lubią. Tak, robią to, co lubią. Odpowiedzi wideo było trochę mniej, tak więc kto się nie dostał, ma coraz większą szansę, ponieważ, tak jak mówiłem, jest tych odpowiedzi coraz mniej. Uwaga, i tak o, pierwszym kanałem jest kanał ThePolisz, tak, ThePolisz, jak widać nazwę tutaj. I tutaj filmik, który nam nadesłał, obejrzymy sobie chwileczkę.
Odbiciem tego punktu. Ała. Jest, udało mi się. Był mój. Okej, kolejny mój.
No, kolejny jego, jak to słyszeliśmy. Jedyne zastrzeżenie do tego użytkownika jest to, że strasznie cicho go słychać według mnie, ale jakość audio jest oczywiście jak najbardziej w porządku, jego głos jest również miły dla ucha, ma jak widać nawet 1080p. Tutaj mamy jego kanał, jak widać tutaj jego zdjęcie, tutaj banerek jakiś, tak więc jest fajnie. Dobór gier jest również bardzo, bardzo fajny. Ma Battlefielda trójeczkę, Medal of Honor, co tu jeszcze mamy? Jakieś poradniki, z tego co widzę, miniaturki jak widać są bardzo, bardzo fajne. Tak więc kanał prezentuje się wizualnie jak najbardziej ok. I to jest nasz pierwszy użytkownik, jak widać ma tylko 92 subskrypcje, tak więc niedługo będzie pierwsza seteczka, ale kanał wygląda bardzo, bardzo świetnie, tak więc zapraszam do subskrypcji. Drugi użytkownik jest to użytkownik ThePolisz, tym razem ThePolishMafiaGames. I tutaj filmik, nie nadesłał nam go, ale postanowiłem wybrać jego jakieś zagrajmy wy, ponieważ robi to bardzo, bardzo fajnie. I w ten sposób postanowiłem przedstawić jego kanał, tak więc oglądamy chwilunię sobie.
Pokonany. Okej. A więc czas przejść do drogi pielgrzyma. Droga pielgrzyma w sumie, powiedzmy, że to jest o właśnie droga, w której no trzeba pomyśleć trochę.
No jak widać, droga pielgrzyma to droga, w której trzeba pomyśleć trochę, co może być przynajmniej dla mnie problemem. Użytkownik, jak słychać, bardzo, bardzo fajny ma głos, tudzież jego barwę. Również ma HD. I co by tu jeszcze powiedzieć? Jakość wideo jest jak najbardziej ok, szumów nie ma, tak więc kanał pod względem zagrajmy w jest bardzo, bardzo fajny. Tło, jak widać, też jest bardzo miłe dla oka. Wizualna jego część jest jak najbardziej ok. I co by tu jeszcze dodać? Ma tu speed art, jest to kanał też typowo graficzny, ale mimo wszystko znajdują się tutaj też zagrajmy w choćby w Skyrima, Medal of Honor, Loadout I tyle tego tutaj mamy, nawet Tomb Raider 2013, tak więc kanał bardzo, bardzo uniwersalny, użytkownik ma trochę już więcej subskrypcji, bo 411, ale również jest warty polecenia, ponieważ robi to, co lubi, jak najbardziej w dobrym stylu, tak. Ach, język mi się strasznie miesza. Wow, to wszystko przez te słońce, tak jestem prosto z dworu. I kolejny użytkownik, a raczej użytkowniczka, jest to użytkowniczka o nazwie Darketka. I tu filmik, który nam nadesłała.
O mój Boże, no. Uda się, uda się, uda się, tak! Udało się. Uff. Nie lubię tego typu zagadek na czas. Nie lubię, bo tutaj trzeba dużo zręczności. A ja takowej nie mam.
No ja również nie mam zręczności, zagadek na czas również nie lubię. Co my tu mamy? Mamy 1720p, znowu się mieszam. Co my tu mamy? Jakość, jak widać, tudzież głos jest bardzo, bardzo fajny. Głośno słychać tą użytkowniczkę, nie ma szumów, tak więc idealnie dźwięk z gry jest dopasowany. Co do treści wizualnej kanału, no jak widać, nie jest jakaś tam powalająca, ponieważ tło nie jest uniwersalne. Mógłby być jakiś napis Darketka czy coś ten deseń, ale tego nie ma. Ale mniejsza z tym, jak mówiłem, nie oceniamy tylko i wyłącznie kanałów pod każdym względem, tylko i wyłącznie, ale również pod względem jakości audio, wideo, doboru gier itp. itd. No jak widać, użytkowniczka tu nagrywa Maxa Payne'a, Darksiders dwójeczka i pojawi się pewnie wiele, wiele więcej. Tu jest nawet jakieś podziękowania, tu są nawet jakieś podziękowania z okazji 100 widzów, ma już 130 subskrypcji, tak więc subskrypcje coraz, coraz bardziej rosną, nagrywa w miarę regularnie. Tak więc jest tutaj wszystko ok, tylko tak jak mówiłem, radziłbym tło zmienić na bardziej oryginalne, ale tak jest wszystko ok, tylko jeszcze bym wplótł tu jakieś inne gry. Ale widzę, że stara się serię do końca prowadzić, tak więc jest tutaj wszystko ok. Dobra, już was nie zamęczam, bo już sam się mieszam, tak więc jeśli ktoś się nie dostał, to oczywiście nadsyłajcie kolejne odpowiedzi wideo, bo ich jest coraz mniej, coraz mniej, tak, w porównaniu do pierwszych filmików z polecania jest ich coraz mniej, tak więc każdy ma szansę się dostać. Bo jak widać, wybieram już mniej znanych użytkowników z mniejszą ilością subskrypcji, tak więc każdy ma szansę i tyle, i tyle. Ja sobie mykam chyba na dworek. Ewentualnie jeszcze poszukam jakiejś gry do nagrania, być może jakaś seria się pojawi, bo tak się zbieram, zbieram i nie mogę. Tak więc życzę wam miłego dnia, mam nadzieję tak słonecznego jak u mnie i do zobaczenia, cześć!